Sąsiad już nie krzyczy? Nie krzyczy, kurwa, utkał pizdę. Ja nie wiem, może on... Wydaje mi się, że on zachlał pałę, wiecie? Chuj wie, co jest z nim. Mamy podłożenie bomby. No jednak 900 się nie trafia i zostaje sam Senzu. No ale Kerrigan to jak kurwa serio, jakbym widział do kurwa gnoja Donka, no. Typ tak napierdala, typ taki cross-high placement, że jestem w szoku, ty. Ja jestem kurwa w szoku, jak on dzisiaj gra. Serio, jakby to w ogóle kto inny grał.
Tak patrzę do spotkań, jasne, były serie, ale to nie jest tak, że ktoś tu zdominował od początku do końca.
No tak.
No, Simple powrót na razie wygląda na to, że jeszcze se poczeka.
No i zobaczmy, będzie podejście, ale Apex jest w hangarze, kurwa, tutaj zrobi... Kurwa, jedna kula, no i nie przeładował, nawet ja nie zauważyłem tego, że miał jedną kulę. Nie wiem, co kurwa tu Apex odpalił, chyba sam w szoku jest, co się stało do tej pory. Więc no, nie masz co zmieniać. Uuu, Szeliga Nate, Szeliga Nate jakbym tutaj widział, bo Shelly też takie, widać, że ktoś oglądał Piotrka, oglądał ktoś Piotrka, kurwa 100%. Moje predykcje są chujowe, mówisz? To ja ci powiem, że moje predykcje są takie, że wyłapujesz bana i wypierdalasz. To jest moja predykcja. Czy ta predykcja była chujowa? Uważam, że bardzo dobrze przewidziałem to.
Hej byczku, na CSGO Skins przygotowaliśmy giveawaya, w którym możesz wygrać epickie przedmioty. Doładowując z kodem Uniwersum automatycznie masz szansę dostać prezent w postaci skina. Na stronie czeka na ciebie mnóstwo skrzyń, które możesz otworzyć, a do tego znajdziesz tu codzienną darmową skrzynię z możliwością zdobycia kozackich przedmiotów. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie dla graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2 zł 10 groszy oraz plus 10% do depozytu.
Jeszcze wejście, łącznik Nine trafia, ale teraz sam czuje, że musi się ewakuować. Oj, stópka!
No, co?
Jakim cudem Simple tu nie ma eliminacji, nadal żyje Nine.
Nie no, chłop ma stopę 37, a chodzi w butach 43.
No kurwa stary, no buty ma za duże, ty kurwa widzisz? Co ty z TikToka jesteś? To są kajaki, jakby miał Exus. Dlatego tam kurwa, no tam po prostu mu skórę zdar z buta. No ja p***dolę, no. Ja nie wiem, czy wy kurwa myślicie. No przecież każdy model ma inny rozmiar, no do chuja. Tutaj założył za duże buty ewidentnie kolega, no.
Skasowany Simple, zabezpieczona pozycja. Można wtedy budować sobie grę, ale teraz Simple pomyłka, ale będzie... Co? Simple nie w takim momencie! Sypie się Simple, sypie się całkowicie face, zostaje tylko Karrigan, ale to jest 1 na 4.
Ten frak to na pewno jest frak, nie? Tutaj. To 100%. Tutaj to na pewno był frak.
Na pewno tutaj był frak. Nawet jak zobaczcie, jak jest smuga, no to ta kula nie poleciała gdzieś w lewo, w prawo. Po prostu no to jest gra zjebana, no i tyle. Tutaj normalnie powinien być frak. Ona nie poleciała gdzieś w lewo, w prawo. Normalnie tu też dziura jest po kuli, k***a, za typem. No tutaj to jest hit, nie? Że podskoczył, stary, kurwa, no nie wiem, ja nie mogę z takimi kurwa ludźmi rozmawiać czasami, kurwa. Ty widzisz, kiedy strzał został oddany, a kiedy on podskoczył? Teraz jest strzał! No to co, kurwa, kula 10 lat leci? Czy co?
Dwóch patrzy drabę teraz. Leży draba, jeszcze jedną ufleszował.
NTW jest jeden.
No lofie. I elektryk chyba jeszcze.
Kurwa no! Ja p***dolę, strzelam przez nim pół godziny!
Da się to przejebać, da się.
Witam, tata cię pozdrawia.
Da się to przejebać.
Nie, rozlałem kole znowu. Ja pierdolę! Pauzę potrzebuję, zalałem wszystko znowu. Kurwa, leje się kola.
Low, pół, pół, wal go od razu. O! O! O!
Kurwa wierna.
Clip this shit, clip this shit. O kurwa. Przeleciał na nim jak samolot.
One dead mid. One mid.
One out mid.
Dead.
Nice. Xbox one.
Dead.
Out mid. Nice.
Easy mate.
Nice, nice.
Nie, nie chodzi o smoki.
Dobra, już? Flashuję lampę.
Tak. Flashuj i nie wychodźcie, nie wychodźcie.
Ja pierdolę.
Schody jest.
Ja pierdolę.
To teraz czas na dowcip.
Nawet chyba pauzę wzięli.
Otóż w cyrku było ogłoszenie, że szukają do cyrku talentów. No, żeby przyjść, zgłosić się, zaprezentować swój talent i można się dostać, dobrze płatne. No i pewien facet to przeczytał i stwierdził, no w sumie on przecież potrafi naśladować ptaki, to przyjdzie i może faktycznie dostanie tę fuchę. No i przychodzi na przesłuchanie, no i pan go pyta, no to niech pan powie, co pan potrafi robić. A on mówi, no potrafię naśladować ptaki. I facet mu odpowiada, ale proszę pana, no to jest za mało, żebyśmy pana przyjęli. No i ten gość, no trudno. I wyleciał przez okno.
Ej. Cofniesz czy? Dobra, dobra. To szylę.
Nie musisz.
Czego brakuje G2 w grze? Szeligi. Za Hadesa. Piotrek jakby kurwa galę trzymał, to by tam nikt nie wchodził tą galą.
Są gotowi. Dopalona rampa. Oj, tam było niebezpiecznie, ale zdążył i Ropsu skoczyć i z kolei JL, który miał przez chwilę Mołotowa w ręku, a więc na górę, ale tak zostali troszkę do tego zmuszeni zawodnicy Teru, a tutaj znowu Flames i Mezi powinni być przygotowani, chociaż Mezi odpowie po jednym trafieniu.
Znów to ustawienie!
Mezi, ale poklikał Mezi!
Nieprawdopodobne headshoty w ostatniej rundzie, 20 sekund, 2 na 2 jednak, ale ropz już się podłączył im.
20 sekund!
Wszystko w jego rękach, wszystko albo nic, zwycięstwo Vitality albo dogrywki. 13, mało czasu, nie zdąża Mezi bohaterem ostatniej akcji.
Mongol gra z Pain w półfinale Majora. Kto by powiedział to mi miesiąc temu, że Pain będzie w półfinale, to mówię, co ty pierdnięty jesteś? Pain i kurwa Mongol w półfinale Majora. I jedna z tych drużyn będzie miała finał. To jest coś nieprawdopodobnego. Kurwa, to jest coś niemożliwego, że taki półfinał będzie.
Ja patrzyłem na radar. Jak coś.
Strasznie sobie to jak coś.
Do końca.
Brawo.
Raz go trafiłem.
Tylko nie
Raz go trafiłem, kurwa!
Helkę wyszło.
3 na 3.
Jeszcze więcej.
Brawo.
Draba, draba.
Blisko sandwich.
Za czerwonym. Za czerwonym gdzieś.
No.
Ale hedzik siadł.
Zajął z eliminacją i jak widać on nie rezygnuje, chociaż Wonderful JL trafiają. Oj, co tu się wydarzyło? Wonderful! Kolejny headshot, 20 sekund, ale tu jeszcze Flames w bombsite, a jego muszą szybko znaleźć, a bawi się chowanego Flames, teraz namierzony. Co? Nie ma fraga, JL z trafieniem! Co tu się dzieje? Mezi w pojedynkę musi ratować to klaczem, 1 na 3, ale już terroryści przecież opanowali bombsite, bomba została podłożona i teraz Mezi musi się spieszyć, szukając fragów, bo tu trzech rywali przed nim. Runda absolutnie nie do wygrania dla terrorystów. Runda po to, by zabrać granaty, by ewentualnie zdobyć pojedyncze eliminację, chociaż Mezi dwa fragi, 1 na 1, Mezi jak wygrywa tę rundę, nieprawdopodobny start tego meczu!
Znaczy ja uważam po prostu, że sytuacja z kradzieżami, tak, ja ogólnie też chyba nagram film w ogóle, wiecie, na temat tych kradzieży jakiś, to nie byłby zły pomysł, jakbym nagrał coś takiego, w co nie klikać. Ja też ogólnie nie wiem kurwa w co, ale ja nie klikam w jakieś linki. Słuchajcie, jeśli wam kumpel daje nagle jakiegoś linka, wejdź kurwa, i darmowy skin, nie wchodzicie w to kurwa. Sprawdzacie 10 razy, jak się logujecie gdzieś, to pierw wyłączasz tego linka. Ja ogólnie jak sprawdzam, czy ja wszedłem w jakiś link, żeby nie został oskamowany. To jest podstawowa rzecz, która uważam jest w chuj mądra.
O, w oknie kampi.
Ej, wstałem od komputera i mam mniej FPS-ów, kurwa! Co to jest?
Kurwa, nie mogę, nie wytrzymam, kurwa, zesram się, ja pierdolę.
I will buy kit and smoke, and if they go A, stay alive on city, and we'll retake all five city, okay? Just play three.
Brother, I have a low IQ and I'm stupid. You have to tell me what to do again.
Yes.
Sorry.
Go B, go B.
A go B, okay.
Go A.
I'll jump ticket, guys, and we retake city.
Okay, retake city, exactly.
So what's the plan?
Play three.
B,
B,
Kurwa, z ciebie, debilu.
ZywOo w ogóle wycofał sobie bardzo defensywnie z bombą i czeka.
Gra
A tu za chwilę, no... Nie, no tego się nie spodziewa kompletnie zawodnik antyterrorystów. Bit chce pójść na plecy, na plac. ZywOo to w ogóle się drapie po brodzie.
Oj, oj, dobra, dobra, ja jednak fraguję.
<laughs> Pesteczka! ZywOo, no nie no i Bit mówi, nie no, on kampi w respie. No chłop kampi w respie.
Jak tu grać?
50 sekund do końca rundy, chłop kampi w respie.
No musi się odwrócić. Czy teraz trafi z timingiem? O Jezu, kurwa, Kostyliew, co to odpierdalasz? Ale Kerrigan jeszcze, też nie wykurwa. O Boże! Kurwa! Saszka, co jest? No kurwa, no przecież to Izak siedzi, kurwa, tam w basenie z Hermesem i z Morganem i kurwa dedosują, no widzowie, no próbują mi transmisję wyjebać.
Flashuję mi da.
Nie widziałem nic.
Gram defa.
Kurwa mać.
Rampy nie widzę.
To, ale to Palaka i Nejda trzeba rzucać, kurwa.
Cicho, cicho. Patrzcie to.
No ja zajmuję cave'a, no ty musisz sobie tam sam radzić jakoś.
Patrzcie, co zrobię. Nagrywajcie to, kurwa. Nagrywajcie.
Nagrywamy.
Nie, proszę.
Cicho.
Rzuć.
Ja!
Ale zjeb.